Był mglisty, jesienny poranek. Temperatura nie przekraczała pięciu stopni powyżej zera. Powoli toczyliśmy się radiowozem po jednej z podmiejskich dróg krajowych. Przed odprawą wypiłem tylko jedną kawę. Byłem jeszcze nieco zaspany. W podobnym stanie był Patryk, który obejmował w tej chwili rolę kierowcy. Nawet się do siebie nie odzywaliśmy. Kierowaliśmy się na pobliską stację kupić więcej kawy i jakąś kanapkę. Plany te pokrzyżował nam jednak głos dyżurnego. czterysta pięćdziesiąt jeden osiemdziesiąt pięć, zgłoś się dla zero zero. Odezwała się radiostacja. Sięgnąłem po mikrofon. Zgłasza się osiemdziesiąt pięć. Udaj się pilnie na drogę w kierunku Orska. Na piętnastym kilometrze po prawej stronie znajdziecie rozbity samochód. Zgłaszającego nie będzie na miejscu. Spieszył się do pracy. Sprawdź, czy taka sytuacja ma miejsce i podejmij odpowiednie działania. Przyjąłem. Udaje się. Odpowiedziałem, po czym skierowaliśmy się we wskazane przez dyżurnego miejsce. W ciągu kilku minut dojechaliśmy na piętnasty kilometr. Po pokonaniu jeszcze kilkudziesięciu metrów zauważyłem rozbite auto. Zjechaliśmy na pobocze. Włączyłem koguta i wyszliśmy na rozeznanie. Poniżej drogi stało rozbite o drzewo Volvo V czterdzieści. Kierowca jechał raczej szybko. Wóz był mocno uszkodzony. Powiedzmy, że auto skróciło się o maskę. Sprawdź, czy otwarty. Rzucił do mnie Patryk, odwracając się w kierunku drogi. Zobaczę, czy są ślady hamowania. Tak też zrobiłem. Pociągnąłem za klamkę i, o dziwo, samochód faktycznie nie był zamknięty. Na przednich siedzeniach znajdowały się resztki szyby. Poza tym w aucie nie było absolutnie nic. Śmieci, paragonów za paliwo czy mapy. Kiedy cofałem się po zajrzeniu do schowka, zauważyłem jednak coś zaskakującego. W stacyjce znajdowały się kluczyki. Wyszedłem z auta i zamknąłem drzwi. Patryk stał przy bagażniku. Widać niewyraźny ślad. Albo wybiegł mu jakiś zwierz, albo najebany. Raczej to drugie. W stacyjce są kluczyki. Wróciłem do radiowozu i patrząc na mojego partnera próbującego zajrzeć pod auto, odezwałem się do radiostacji. zero zero zgłoś się dla osiemdziesiąt pięć.
Zgłaszam. Dotarliśmy na miejsce. Znaleźliśmy ten samochód. Na drodze są ślady hamowania, ale w stacyjce są kluczyki. Sprawdź mi po blachach jak możesz. Podawaj. Kiedy dyktowałem dyżurnemu tablicę, Patryk otworzył bagażnik rozbitego auta. Tak jak się spodziewałem, nie znalazł tam absolutnie nic. osiemdziesiąt pięć, słuchaj, samochód zarejestrowany jest na Daniela Marciniaka. Zamieszkały Tymin siedemnaście, także macie blisko. Posłałem do was lawetę. Jak się uporają, to podjedźcie na ten adres i podejmijcie czynności. Przyjąłem. No pięknie. To teraz sobie godzinkę tu posiedzimy. Palisz? Jak nie hot dog, to chociaż fajka. W teorii nie powinniśmy palić na służbie, zwłaszcza umundurowani. Nikt nam tego jednak nie zakazał, więc stanęliśmy przy radiowozie i obserwując przejeżdżające auta, zaciągaliśmy się dymem z czerwonych Marlboro. Wypaliliśmy chyba po trzy papierosy, kiedy za naszą zmarnowaną kiją stanęła laweta. Sprawa trochę się skomplikowała, bo kierowca musiałby stanąć w poprzek, żeby wyciągnąć auto. Patryk przestawił więc radiowóz za lawetę i zatrzymał ruch. Po niespełna dziesięciu minutach rozbite Volvo odjechało w stronę miasta, a my przenieśliśmy się z powrotem na pobocze. Kończyliśmy już papierkową robotę, kiedy Patryk wygramolił się na zewnątrz. Siadaj za kółko, mnie omdliło, chyba po tych fajkach. Odleję się i wracam. Powiedział i skierował się w stronę lasu przy drodze. Przesiadłem się na fotel kierowcy. Wyjąłem telefon. Sprawdziłem powiadomienia. Messenger. Angelika wysłała mi zdjęcie naszej córki, Leokadii, przyszykowanej do przedszkola. Już pyta, gdzie tatuś, pisała. Nie zdążyłem odpowiedzieć. W tym właśnie momencie ktoś z dużą siłą otworzył drzwi pasażera. Dawid, dawaj za mną, chyba coś mam. Użarła cię wiewiórka? Daj mi odpisać żonie. Nie gadaj, tylko chodź. Żona musi jeszcze poczekać. Zszedłem z nim do lasu. Przeszliśmy raptem kilka metrów w głąb, kiedy mój partner zatrzymał się i wskazał mi palcem leżące na ziemi liście. Patrz. To nie krew? Zapytał, patrząc na mnie. Pochyliłem się. Faktycznie, na pożółkłych liściach widać było czerwoną, nieco wyblakłą plamę. Tuż obok dostrzegłem kolejną, a dalej następną.
Chodź powoli w głąb lasu. Może jest tego więcej, powiedziałem. Niestety w promieniu następnych kilkudziesięciu metrów nie znaleźliśmy już żadnych śladów. Cofnęliśmy się do radiowozu. Ściągamy technika? Zapytałem Patryka. Nie wiem, to mógł być jakiś potrącony dzik, cokolwiek. Trudno, trzeba to sprawdzić. Lepiej dmuchać na zimne. Odpowiedziałem i po raz kolejny sięgnąłem po mikrofon. Dyżurny wysłał do nas grupę dochodzeniowo-śledczą. Na szczęście nie czekaliśmy na nich długo, bo w ciągu pół godziny obok nas zatrzymała się nieoznakowana Skoda. Ciężko będzie teraz coś stwierdzić, ale przeszukamy dokładnie okolice. Zgłoście nasz przyjazd i wracajcie do czynności, powiedział mi technik. Załadowałem się do radiowozu, w którym siedział już Patryk. Był sierżantem niskiego wzrostu. Na patrolu ostatnio trafiał mi się do pary dość często. Był w porządku, chociaż jego sposób rozmowy czasem potrafił wyprowadzić z równowagi. Jedziemy do właściciela auta? Zapytał mnie. Tak, to w stronę miasta. Nie wydaje ci się to dziwne? Co takiego? Jeśli jechał pod wpływem, to powinien się kierować do domu od strony miasta, a nie z domu na jakieś zadupia. Sami go zapytamy. Do samego Tymina dojechaliśmy w milczeniu. Znaleźliśmy dom numer siedemnaście. Wjechaliśmy na podjazd i poszliśmy do drzwi. Otworzyła nam starsza kobieta. Policja? A co się dzieje? Zapytała nieco przestraszona. Dzień dobry pani. Starszy sierżant Dawid Wojnicki. Czy mieszka może tutaj Daniel Marciniak? Tak, to mój syn, ale nie ma go teraz. A nie wie pani, gdzie jest albo kiedy wróci? Rano słyszałam tylko, że krząta się po swoim pokoju. Chyba mu się spieszyło. Koło piątej rano pojechał samochodem, nawet nie wiem gdzie. A dlaczego pytacie? Znaleźliśmy jego rozbity samochód na drodze w kierunku Orska. W samochodzie nie było jego rzeczy, tylko kluczyki w stacyjce. Pił coś może wczoraj? O Boże, nie! Cały wieczór spędził w domu i nie wypił ani kropli. Wcześniej był w lesie, ale jak wrócił, był trzeźwy. Wiecie coś? Szukacie go? Zapytała przestraszona kobieta. Nic nie wiemy. Będziemy go szukali. Ma pani jakieś jego zdjęcie? Tak, mam. Panowie, Daniel był wczoraj w lesie. Był u niego kolega. Słyszałam, jak mówili, że trzeba ją wytropić. Nie wiem, co to mogło znaczyć. Kiedy wrócił, był strasznie zdenerwowany i nie chciał ze mną w ogóle rozmawiać. Może w czymś wam to pomoże.
Omega, Omega, tu D P czterysta pięćdziesiąt jeden. Podaję komunikat. W dniu dzisiejszym około godziny piątej z miejsca zamieszkania wyjechał dziewiętnastoletni Daniel Marciniak, poruszając się pojazdem marki Volvo w kierunku miejscowości Orsk. Jego samochód znaleziono rozbity w lesie. Podaję rysopis poszukiwanego. Wzrost około sto osiemdziesiąt centymetrów, średniej budowy ciała, ciemne włosy z wygolonymi bokami. Brak szczegółów co do ubioru. W przypadku napotkania zatrzymać, powiadomić zero zero bez kwitowania. Zabrzmiał komunikat w radiostacji kilkanaście minut po naszym wyjeździe z Tymina. Planowaliśmy powrócić na standardowy patrol, kiedy w kieszeni Patryka zadzwonił telefon. Słucham? A co konkretnie? Dobra, podjedziemy do was. Co jest? Dzwonił technik z miejsca tego wypadku. Mają coś ciekawego. Musimy wjechać w tamtym rejonie w las, jakieś dwieście metrów. Po kilkunastu minutach byliśmy już na miejscu. Mgła nieco się przerzedziła, jednak nadal unosiła się w powietrzu. Z góry świeciło ledwo widoczne słońce. Wjechaliśmy do lasu. Zatrzymaliśmy się za złotą Skodą Oktawią, którą przyjechała grupa. Cześć, chodźcie, chodźcie, zerkniecie na coś ciekawego. Przywitał się technik, którego kojarzyłem z widzenia. Weszliśmy między drzewa i podeszliśmy do reszty grupy, która oznaczała ślady i robiła zdjęcia. Przeszukaliśmy okolice. Znaleźliśmy ledwo widoczne ślady krwi, które doprowadziły nas tutaj. Na odsłoniętej ziemi było widać wiele śladów butów, częściowo zatartych. Wokół nich znajdowało się sporo czerwonych plam. To krew. Ewidentnie w tym miejscu doszło do walki. Ktoś szarpał się albo z innym człowiekiem, albo ze zwierzęciem. Nie wiemy tylko, czy został zraniony wcześniej, czy dopiero tutaj. Zadzwońcie do gościa od lawety, żeby nie robił nic z tym rozbitym autem. Porównamy sobie ślady. Odszedłem parę metrów dalej. Mimo kilku prób nie mogłem dodzwonić się do kierowcy, który zabrał z okolicy nasze Volvo.
Do wszystkich patroli w terenie. Przeszukajcie drogę z Orska w kierunku miasta i okoliczne lasy. Szukamy lawety marki Mercedes. Właściciel firmy nie ma kontaktu z kierowcą, a wieźli na nasze zlecenie uszkodzony samochód. Kamery na wjeździe do miasta nie zarejestrowały takiego pojazdu. Kto przyjął? Kwitować.
osiemdziesiąt pięć przyjął. Odpowiedziałem na komunikat. Patryk, wsiadaj.
No to się skomplikowało, powiedziałem, gdy wjechaliśmy na któryś z kolei zjazd do lasu. Pamiętasz akcję z zeszłego lata? Zapytał mnie nieoczekiwanie Patryk. Co masz na myśli? No wiesz, gówniarze poszli do lasu, a potem po kolei ktoś ich wymordował. Matka naszego poszukiwanego też wspominała, że był w lesie poprzedniego dnia. Pieprzysz głupoty. Gość się napił, zawinął się na drzewie i teraz się ukrywa. A ta laweta? Zbieg okoliczności. Jechaliśmy właśnie leśną drogą za Tyminem. Drzewa rosły tu bardzo gęsto. Przez wiszącą w powietrzu mgłę było dość ciemno, a widoczność była ograniczona. To w tym lesie poprzedniego lata trójka dzieciaków zrobiła sobie ostatnią wycieczkę w swoim życiu. Tej samej nocy jeden z nich został znaleziony w swoim domu. Dwadzieścia cztery godziny później kolejny, a potem trzeci. Nikt nic nie widział, nikt nic nie wie. W komputerze tego ostatniego znaleziono coś w rodzaju pamiętnika opisującego wyprawę tych dzieciaków do lasu. Nikt, nawet z komendy wojewódzkiej, która przejęła śledztwo, nie wziął tego na poważnie. Ostatecznie sprawa została zawieszona ze względu na brak jakichkolwiek poszlak. Nikt nigdy nie wyjaśnił, dlaczego ta trójka zginęła i to w tak makabryczny sposób. Nie brałem udziału w śledztwie, ale tę historię powtarzali sobie chyba wszyscy. Patrz! Wyrwał mnie z zamyślenia Patryk. Zatrzymałem samochód. Również to dostrzegłem. Wyszliśmy z radiowozu i podeszliśmy do zarośli przy drodze. W tym momencie przestałem sobie wyobrażać zeszłoroczną zbrodnię. Właśnie zobaczyłem jej powtórkę na żywo. Pod drzewem leżały ludzkie zwłoki pozbawione ręki. W miejscu brzucha była dziura z resztkami powyrywanych wnętrzności. Ciało było pozbawione głowy. Zanim zwymiotowałem od tego widoku i unoszącego się smrodu, dostrzegłem ją kilka metrów dalej. Była oderwana od reszty zwłok i spoglądała na mnie pustymi, przerażonymi oczami. Cofnąłem się do radiowozu i oparłem o niego. Patryk przerażony wycofał się do środka i przez radiostację wezwał do nas posiłki. Wyciągnąłem papierosy i trzęsącymi się rękami odpaliłem jednego. Widziałem już w swojej pracy zwłoki. Powoli przestawały na mnie robić wrażenie. Jednak to, co zobaczyłem w tym lesie, przerosło wszelkie moje oczekiwania. Nikomu nie życzyłbym takiego widoku. Nawet najgorszemu wrogowi.
Co z tym robimy? Przeszukujemy to... to ciało? Zapytał roztrzęsiony Patryk. Pierdolę to, nie zbliżam się tam nawet. Powiedziałem do niego, zaciągając się chyba pięciokrotnie. To ten nasz poszukiwany? W sensie ten z... Partner urwał zdanie w połowie. Ciii. Słyszałeś? Słyszę tylko własne bicie serca w uszach. A co? Odpowiedziałem, kiedy papieros wypadł mi z trzęsących się rąk. Kurwa no! Schyliłem się po niego. Prostując się, zastygłem w bezruchu. Mój wzrok trafił prosto na wzrok tego czegoś. Obserwowało mnie zza krzaków, przy których leżały zwłoki. Widziałem tylko ogromne czarne oczy z malutkimi czerwonymi źrenicami i okrągły otwór gębowy, z którego wystawały ostre zęby. Stój w miejscu i wyjmij broń, powiedziałem bardzo powoli, nie ruszając wargami do Patryka. Ten spojrzał na mnie. Widziałem to kątem oka. Chyba mu wystarczyło, by sięgnąć ręką do kabury i chwycić za pistolet. Wyceluj w miejsce, gdzie patrzę. Powoli. Co tam jest? Zapytał, mówiąc jakby nie do mnie. Odbezpieczył broń i powoli skierował w stronę zarośli. Nie mam pojęcia. Coś dużego i groźnego. Celuj, dopóki nie dam ci znaku. W tym momencie postać wydała z siebie przeraźliwy okrzyk. To był najstraszniejszy odgłos, jaki słyszałem w swoim życiu. Brzmiał, jakby obdzierano kogoś żywcem ze skóry, a jednocześnie było w tym coś tak nieludzkiego. Ta istota poruszyła się w krzakach i zaczęła uciekać. Rozległy się wystrzały z broni Patryka. Strzelił trzy razy i tyle samo spudłował. Zanim zdążyłem cokolwiek zrobić, to coś zniknęło we mgle. Wypierdalamy! Krzyknąłem i wskoczyłem do radiowozu. Zanim przekręciłem kluczyk w stacyjce, zobaczyłem światła we wstecznym lusterku. Dwa patrole zatrzymały się tuż za nami. Chłopaki, odbezpieczcie broń, tu jest jakiś cholerny zwierzak! Krzyknąłem do przed chwilą przybyłych kolegów. Jaki zwierzak? A ciało? Ciało jest pod krzakiem, głowa parę metrów w lewo. Ale w tych zaroślach coś było. Nie wyglądało jak normalne leśne zwierzę. I krzyczało. Uciekło w tamtą stronę. Pokazałem palcem.
Daniel Marciniak, urodzony piętnastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Wszystko się zgadza. Miał przy sobie dowód rejestracyjny na czerwone Volvo V czterdzieści. Powiedział Piotr, jeden z policjantów, który przyjechał na miejsce. Chodź, jedziemy do jego matki. To po drugiej stronie lasu. Rozkazałem Patrykowi. A właśnie, zatrzymał nas Piotr. Przed chwilą odwołali poszukiwania tej zaginionej lawety, jeśli was to interesuje. Wyjechaliśmy na drogę. Minęliśmy się z grupą techników, którzy właśnie jechali zabezpieczyć znalezione przez nas fragmenty ciała. Mówiłem ci, że to ta istota. Co ty znów bredzisz? Mówię o akcji z poprzedniego lata. Wszyscy mówili, że tą bandę dzieciaków zabiła istota z lasu. Jaka znów istota? Nic nie mówiłeś. Słuchaj, podobno w tym lesie nad Tyminem od dawna mieszka jakiś nieznany nikomu okaz. Przed wojną byli tu jacyś naukowcy, rozmawiali z ludźmi, weszli do lasu, ale już z niego nie wyszli. Po wojnie ta opowieść krążyła wśród ludzi, prawie wszyscy o niej zapomnieli. Dopóki w tamtym roku trójka dzieciaków nie weszła w las i nie zginęła parę dni później. Głupie bajki. To jak wyjaśnisz to, co widzieliśmy? Nie wiem, ale lepiej pomyśl, co powiemy matce tego młodego. Gdy zajechaliśmy pod dom matki ofiary, mgła była już tak gęsta, że z podjazdu ledwo było widać budynek. Weszliśmy po schodach. Okazało się, że drzwi wejściowe są uchylone. Wejdę pierwszy, powiedziałem i wszedłem do ciemnego pomieszczenia. Przez niewielkie okna oraz mgłę na dworze do wnętrza wpadało niewiele światła. Rozejrzałem się wokoło i stwierdziłem, że jestem w przedpokoju. Na wieszaku wisiało kilka kurtek i parasolka. Uchyliłem drzwi do dalszej części domu. Dzień dobry, policja! Zawołałem. Niestety nikt nie odpowiedział. Jest tu ktoś? Przez chwilę staliśmy i nasłuchiwaliśmy. Cisza. Zrobiłem krok do przodu, a wtedy usłyszałem trzaski i szybkie, głośne kroki. Osłaniaj tył, wchodzę z bronią. Powiedział mi Patryk i wyszedł przede mnie, trzymając pistolet przed sobą. Powoli przemieszczaliśmy się po, zdaje się, salonie. Policja, proszę się odezwać! Zawołałem po raz kolejny w przestrzeń. Widzieliśmy wszystko najdalej metr przed siebie, z powodu bardzo słabego oświetlenia i tę cholerną mgłę za oknem. Tym straszniejszy był fakt, że nie zauważyłem żadnego włącznika światła.
Wyjmij telefon. Zapal lat... Patryk nie dokończył zdania. Z góry usłyszeliśmy głośny hałas, a po chwili szybkie kroki stawiane parami. Dwa stuki, cisza. Dwa stuki, cisza. Ustały w ciągu kilku sekund. Dotarliśmy do samochodów. Obróciłem się i sprawdziłem, czy nikogo za mną nie ma. Chyba nie było. Przynajmniej nie bliżej niż metr ode mnie. Patryk zaczął wchodzić na górę. Nagle zatrzymał się. Coś kapie mi na głowę. Poświeć mi tutaj. Wyjąłem telefon i skierowałem światło ekranu na jego ramię. Co pół sekundy lądowała na nim kolejna kropla czerwonej cieczy. Zacząłem powoli kierować światło telefonu ponad nasze głowy. Klatka schodowa musiała być duża, gdyż blask nie dosięgał ścian. I wtedy ją zobaczyłem. Kilkanaście centymetrów nad nami wisiała głowa starszej kobiety. To była matka Daniela. Jej gałki oczne były wywrócone. Widzieliśmy tylko białka. Sama głowa była pozbawiona dolnej szczęki, a krew ściekała po jej włosach i kapała na ramię Patryka. Ja pierdolę. To były jego ostatnie słowa. W momencie, w którym kończył je wypowiadać, usłyszałem ten przeraźliwy wrzask. Ten nieludzki krzyk istoty, którą widzieliśmy w lesie. Przez ułamek sekundy zobaczyłem dwa czerwone ślepia obok Patryka. Już po chwili wylądowałem na podłodze, przygnieciony jego ciałem. Usłyszałem dźwięk łamanego kręgosłupa. Wrzask powtórzył się, mieszając z krzykiem Patryka, w którego tył głowy wbiły się zęby istoty, przypominające kolce. Musiałem coś zrobić. Nie mogłem mu pomóc. Musiałem uciekać. Momentalnie zerwałem się z miejsca i zacząłem na oślep biec po domu. O coś się potknąłem. Przewróciłem. Uderzyłem głową o podłogę, a na twarzy poczułem ciepło mojej krwi. Po omacku zacząłem przemieszczać się w stronę drzwi wyjściowych. Wyczułem w swojej ręce klamkę i nacisnąłem ją. Do przedpokoju wpadło trochę światła. Zobaczyłem tą postać kilka metrów ode mnie. Sięgnąłem po pistolet, ale nie było go w kaburze. Kurwa, musiał mi wypaść, kiedy upadłem.
Zbiegłem ze schodów i dopadłem drzwi radiowozu. Przez krew płynącą mi po twarzy prawie nic nie widziałem. Wszedłem do środka i uruchomiłem silnik. Z piskiem opon zjechałem z podjazdu i prawie na oślep ruszyłem drogą do miasta. Pokonałem może sto metrów, kiedy w prawy bok samochodu coś uderzyło. Straciłem panowanie nad kierownicą. Spod maski wydobywał się dym. Przez popękaną szybę widziałem pień drzewa, w które uderzyłem. Otworzyłem drzwi i wypadłem z radiowozu na ziemię. Nie mogłem ruszać nogami. Chciałem przeczołgać się na drogę, wezwać pomoc. Zaraz. Ktoś biegnie. Słyszę to. Ktoś musiał zobaczyć, co się stało i biegnie mi na pomoc. Szybciej do cholery! Nie dałem rady krzyknąć. Wyciągnąłem więc telefon, żeby latarką wskazać, w którym miejscu jestem. Mgła pozwalała dojrzeć cokolwiek tylko na odległość kilku metrów. Zauważyłem, że wciąż włączony jest Messenger. Miałem odpisać żonie. Dźwięki kroków zwolniły, a po sekundzie ustały całkowicie. Na trawę przede mną padł lekki cień. Podniosłem głowę. Była przy mnie. Istota o ogromnych, czarnych oczach z czerwonymi źrenicami. Miała jasne, lecz brudne, krótkie owłosienie i okrągły, zakrwawiony otwór gębowy. Patrzyła na mnie. Tatusia nie będzie dziś na kolacji, odpisałem Angelice. Opracowanie wersji dźwiękowej dla kanału Mystery T V, Studio Lektor kropka p l. Czytał Jakub Rutka.